Wreszcie długa rajdowa przerwa dobiega końca. W niezwykle malowniczych okolicach Wisły Kajetan Kajetanowicz i Jarek Baran rozpoczęli drugą część sezonu w Mistrzostwach Europy. Dwudniowe testy służyły przede wszystkim przygotowaniom do najbliższego rajdu Barum. Kajto zaczął uzupełniać brak adrenaliny.
Kierowca rajdowy potrzebuje adrenaliny, sporo adrenaliny, która jest wytwarzana wtedy, kiedy siedzimy w samochodzie rajdowym. To jest specyficzna adrenalina i nie da się jej zastąpić niczym innym. Kocham rajdy i taka długa przerwa. Myślę, że to zrobiła mi dobrze w tym wypadku, bo jestem głodny tej jazdy. Przed nami druga część sezonu, rozpoczyna się rajdem Barum. Rajd specyficzny, bardzo trudny. Znaczy nie ma łatwych rajdów, ale ten rajd znają prawie wszyscy moi konkurenci, a zwłaszcza Czesi, którzy są tam bardzo szybcy. W zeszłym roku, w ubiegłym roku wygrali tam właśnie Czesi. Czesi zajęli pierwsze 3 miejsca na podium. Piękna sprawa. Rajd bardzo wąski, podbijający przez jakieś górki wokół Zlina. Są też szybkie partie, szerokie. Mam nadzieję, że tutaj ten odcinek, który dziś jeździmy i będziemy jeździć jutro, jeszcze kolejne dwa, odzwierciedlają te trasy, które tam się, po których tam będziemy się ścigać. My byliśmy tam z Jarkiem na zapoznaniu z trasą 3 albo 4 lata temu. Mamy jakieś wiadomości na ten temat. Te odcinki się tam wiele nie zmieniają, natomiast nigdy nie jechaliśmy tam rajdu i to będzie dla nas wielka trudność. Jasne, nie jechaliśmy żadnego rajdu oprócz rajdu Janer w tym roku, w którym się ścigamy. Natomiast jest to traktowane przez nas w kategorii wielkiego wyzwania, <laughs> kolejnego wielkiego wyzwania.
W jednym z wywiadów usłyszałem, że wyznaczyłeś sobie jednak cel upragniony na koniec tego sezonu, czyli podium w Mistrzostwach Europy. Realny?
Gdyby nie kilka przygód, które nam się przytrafiły początkiem tego sezonu, to mieliśmy szansę nawet prowadzić, co było w ogóle w sferze marzeń, a nawet może nie na ten sezon. Więc jest póki co bardzo dobrze. Zajmujemy 5. miejsce, nie startując, opuściliśmy w zasadzie 3 rajdy. W tej chwili jest to bardzo dobry prognostyk na końcówkę sezonu, aczkolwiek każdy rajd jest inny i trudno powiedzieć, jakie tempo będziemy trzymać na każdym z tych nowych dla nas rajdów. Na pewno, tak jak widzicie, będziemy się starać dobrze przygotować.
Wracając jeszcze do klasyfikacji Mistrzostw Europy, no też się ładnie poukładało, bo konkurencja pomogła trochę w całej tej sytuacji.
Pomogła, no jasne, pomagają tam ci z samego przodu. Natomiast ci z samego przodu jadą fabrycznymi samochodami. Pamiętajmy o tym, <laughs> że to są fabryki, które, a zwłaszcza Skoda, która ma nastawy zawieszeń z tych rajdów. W zasadzie przyjeżdża i wiesz, oni teraz tak mówią, dobra, to pada. Okej, to 2 lata temu padało, to wklepujemy ten setup i jedziemy po deszczu. A my, wiesz, przyjeżdżamy na rajd kilka dni wcześniej, testujemy. Mamy, załóżmy, dobrą, piękną pogodę, świeci słońce, wysoka temperatura, a na rajdzie zaczyna padać. No i wiesz, nie mamy żadnej bazy, no ale na tym to wszystko polega, więc my musimy do nich doskoczyć. Myślę, że jeszcze ciężej pracując. Właśnie przynajmniej nad ustawieniami, nad setupem. To są też dla mnie nowe opony. Oni w zeszłym roku jeździli na nich. Mówię oni, czyli uczestnicy Mistrzostw Europy. Także jest wiele rzeczy takich, które mogą nas zaskoczyć, ale właśnie dlatego tu testujemy, żeby było ich jak najmniej.
Oprócz Barum, co jeszcze pojedziecie, jakie rajdy?
Potem jedziemy Cypr, potem jest Szwajcaria i na końcu Korsyka. Zamierzamy również wystartować w warszawskiej Barbórce. Pierwszy raz odkryłem karty, prawda? Tak do końca. Czuję się taki goły, obnażony. <laughs>